Szanowni Państwo, trzeci odcinek. Moim gościem jest Marek Ujejski i ten trzeci odcinek to przyszłość. Zatem cyberbezpieczeństwo, przyszłość. Mamy takie nasze pytanie, które się przewija przez nasz cykl trzech odcinków, mianowicie pytanie o kopie zapasowe, ale będzie przestrzeń również dla innych pytań. Ale wyjdźmy od tego, o czym mówiliśmy pod sam koniec naszych rozważań w odcinku drugim. Zatem, Marku, audyty, twoje obserwacje, spostrzeżenia. Na pewno są podmioty, w których dostrzegasz pewien potencjał doskonalenia, taki bardzo duży, gdzie jest dużo do zrobienia, mówiąc bez ogródek, ale też niewykluczone, że miałeś okazję zobaczyć coś takiego, co mógłbyś pisać jako właśnie takie wzorcowe, jako przyszłościowe, jako należyte. To spróbujmy od tego wyjść. Zatem cyberbezpieczeństwo, co implementować coś, co być może zauważyłeś albo rekomendujesz odnośnie do cyberbezpieczeństwa, mówimy bardzo, bardzo szeroko, co miałoby taki charakter uwzględniający wymagania, które są aktualne i niewykluczone również adresujący coś takiego, co będzie w niedalekiej przyszłości.
No nim przejdziemy do technologii, to jednak zacznę od mojego ulubionego wątku podejścia organizacyjnego i kultury organizacji. Słowo kultura organizacji nie jest w żadnej normie ujęta, choć mówi się tam o kontekście, prawda, w normie, mając między innymi nie tylko interesariuszy, ale także jak firma, można powiedzieć, według jakiego ducha działa wewnątrz. I podam taki pozytywny przykład, bo zaczynamy od przykładów, rozumiem, pozytywnych tym razem.
Tak, poproszę.
Nie ukrywam, że rzadko mi się to zdarza generalnie, <laughs> ale na ogół muszę powiedzieć tak, że co jest bardzo pozytywne, praktycznie we wszystkich podmiotach, w których byłem w ciągu ostatnich 5 lat, jest pozytywne podejście do audytu, czyli już rozumieją,
Że nie jest to kontrola, nie jest to koniec świata.
zaczynają rozumieć, tak, i tak, że rozumieją to nie tylko prezesi, bo prezesi to już na ogół rozumieją, no po to zamawia audyt, żeby się czegoś dowiedzieć, ale wręcz słyszałem w dużym podmiocie, którym tutaj zresztą z kolegą Łukaszem występującym w poprzednim odcinku wizytowaliśmy bardzo duży podmiot, można powiedzieć branży przemysłowo-spożywczej.
Korzyści, które da ten audyt.
Prezes powiedział wprost, proszę panów, ja się chcę dowiedzieć prawdy o swoim przedsiębiorstwie, prawda? Więc to jest właściwe zrozumienie, po co jest ten audyt. Przecież my nikomu kary nie nakładamy, do nikogo nie raportujemy, mamy na to obowiązek zachowania w tajemnicy. Kodeks karny przewiduje tylko straszliwe wydarzenia, które obywatel jest obowiązany zgłosić odpowiednim organom, to jest zamach na ustrój Rzeczpospolitej. No, raczej takich rzeczy nie wykrywamy, zamach na prezydenta, nic takiego nie zaobserwowaliśmy nigdy. Natomiast ważne jest to, że organizacja wewnątrz jest nastawiona pozytywnie na ten audyt. Oczywiście tam na dole, jak idziemy do tych biednych pań, prawda, w księgowości, w służbach finansowych, to one są trochę wystraszone, prawda, więc staramy się rozluźnić tą atmosferę, zadajemy proste pytania. Tu nie chodzi o to, żeby wejść z powagą audytora i przygnębić tych ludzi, którzy wykonują swoje codzienne obowiązki, tylko zobaczyć, jak jest, prawda, też im pokazać z drugiej strony, Czego tu może brakować? Wzbudzić taki pewną refleksję. Te osoby mogą się zwrócić do swoich szefów, do kierowników. No tak, był audyt, prawda, mówił o tym, a panie kierowniku, panie dyrektorze, ja o tej szafie zamykanej na klucz to ja już mówiłam 2 lata i ciągle się to nie znalazło w budżecie, wbrew pozorom, ciągle się to trafia, otwarte regały, no tego typu, one wiedzą o tym, prawda, ale zyskują istotny argument w rozmowie ze swoimi przełożonymi. No bywało tak, że byliśmy na audycie w dużej jednostce publicznej, Urząd Miasta, duże miasto, nie takie małe. No i zawsze bierzemy, prosimy o raporty audytorów wewnętrznych, jak są. Tam akurat były, pisała to jakaś pani, której nawet nie poznaliśmy, przeczytałem te raporty, mówię, bardzo porządnie, profesjonalnie zrobione. I zobaczymy, czy to, co ona napisała, to się pokrywa z tym, co jest. Idziemy dalej to samo, jak napisała, że jest to i to, to jest dalej. My 3 lata, mówię, minęły. No to rozmawiamy z wiceprezydentem miasta odpowiedzialnym za ten obszar. Panie prezydencie, państwa audytor wewnętrzny zauważył takie rzeczy. Jakie państwo podjęli działania? Ja nic nie wiem. Panie prezydencie, tutaj jest podpisany przez pana raport audytora. Czy on to miał, prawda? Nie wiem, czy czytał, ale podpisał, prawda? I to pokazuje, że tam tej kultury zrozumienia, jak ważny jest ten proces wewnętrzny, zabrakło. I to tak jest jakby chyba podstawowe, pozytywne spojrzenie, że obraz się zmienia już. Wiedzą firmy, wiedzą ludzie, że audyt to audyt, to jest dla ich potrzeb, dla rozpoznania środowiska, a nie po to, żeby ich ukarać. Jedna ze znanych firm audytorskich, taki dowcip mi kiedyś opowiedziała na szkoleniu unifikującym, czy wiesz, czym się różni kontrola od audytu? Ja mówię, no wiem, prawda, tutaj tego, to są konsekwencje. Ja mówię, tak, ale w skrócie można to powiedzieć tak, że zalecenia audytu wdraża audytowany, a zalecenia kontroli jego następca. <laughs>
<laughs> Przepraszam.
I to chyba tak jest. No my jesteśmy audytorami, nie kontrolerami.
Tak.
Tak. I teraz ta warstwa, powiedzmy, pozytywnych różnych doznań. Naprawdę czasami jestem mile zaskoczony, że przychodzę, okazuje się, sieć poprawnie skonfigurowana, jest podział na segmenty, czyli wiedzą, no to ciągle się jednak zdarza, że wszystko w jednym worku, serwery, stacje robocze, co tam jeszcze, a nawet urządzenia automatyki przemysłowej, wszystko w jednej sieci. Idę gdzieś, prawda, patrzę, jest porządnie przemyślany plan podziału tej dostępnej puli adresowej, tu mamy serwerki, tu mamy stacje robocze, tu mamy automatykę przemysłową. No brawo, prawda? To mnie zawsze, mnie to cieszy, naprawdę mnie to cieszy, że mogę w raporcie napisać coś pozytywnego. Czasem to są doświadczenia z konfiguracji urządzeń, prawda? Oglądamy tu z kolegą Łukaszem konfigurację firewalla, no wszystko tak, jak ma być, prawda? Nie za dużo, nie za mało, tyle co trzeba idzie w jedną stronę, tyle co trzeba w drugą, ktoś o tym pomyślał. Czasem mamy okazję pochwalić inicjatywę administratora. Mieliśmy taki przypadek, wdrożył w oddziale, który audytowaliśmy samodzielnie na własną rękę Wazucha. No pytanie, kto ma to obsłużyć, bo on jest jeden, prawda, więc jak go nie ma, tam z kolei problem organizacyjny, nie wyznaczono następcy, więc to pójdzie na jego maila, jak go nie odbierze na urlopie, bo jest na Bahama albo gdzieś indziej, to problem, no nie, no ale wdrożył, chapeau bas, prawda, opanował bardzo skomplikowane narzędzie i my zawsze to w raporcie podkreślamy, że podkreślamy wiedzę audytora, doświadczenie, poprawność, o tym piszemy, prawda, no i piszemy oczywiście o lukach, także to nie jest tak, że w raporcie są tylko te luki, tak, czy niezgodności, tak, niezgodności.
To takie niedociągnięcia, niezgodności.
Piszemy też pozytywne rzeczy, bo uważamy, że osoby, które tam pracują i to robią, zasługują na to, żeby być dostrzeżonym przez kierownictwo firmy, bo ten raport zewnętrzny, skoro ktoś za niego zapłacił, zakładam, że ktoś przeczyta, prawda, więc jest też szansa dowartościowania, może dodatkowe szkolenie dla tej osoby, bo warto właśnie popierać to, co jest dobre w organizacji. A teraz technologia, prawda, no więc rzeczywiście nowe akty prawne to już od pierwszej ustawy o KSC wzbudziły ten niepokój, jakieś audyty co 2 lata, no to już spostrzegano jako pewną niedogodność, najdelikatniej mówiąc, choć w KRI to od dawna było wymagane, <laughs> trzeba zrobić ten audyt, różnie one były robione. Akt prawny zmienił na szczęście kształt KRI, to pierwsze to była tragedia, nie bardzo było wiadomo, o czym on jest. Natomiast technologia, no, ciągłe monitorowanie, słowo klucz, prawda? I teraz pytanie, co ono oznacza? Czy jak mam Zabixa, to ja ciągle monitoruję? Bo spotkałem się z takim podejściem. Przychodzimy na audyt, na zgodność z ustawą o KSC, właśnie ten, o którym mowa tam w ustawie napisanym, kto go może wykonać. My możemy jako zespół audytorów. No i pytam się administratora, bo tam nie było odrębnego zespołu bezpieczeństwa, a w jaki sposób państwo realizujecie punkt ciągłe monitorowanie systemu? Mam Zabixa. Mówię, a czy uważa pan, że to wystarczy? No tak, to jest mowa o ciągłym monitorowaniu. Ja robię ciągłe monitorowanie. Mówię, ale tak coś pod kątem cyberbezpieczeństwa, bo tu pan monitoruje zasoby maszyny, prawda?
No właśnie, jak to rozumie?
Jak to rozumieć? No niestety ustawodawca do tego nie doprecyzował, a ostatnio w komentarzu do mojej uwagi, bo ja to podniosłem, jak ktoś zna komentarze, to może sobie to odczytać, że oni mieli na myśli każdy rodzaj monitorowania, czyli raczej rozumiem, że wszystko razem, ale nigdzie to nie jest napisane. I teraz jak spotkam się gdzieś w audycie z sytuacją, że ktoś monitoruje tylko dostępność przestrzeni dyskowej i powie mi, ja monitoruję, no to tylko przez kontekst mogę mu zarzucić, że nie monitoruje bezpieczeństwa, no czy jakieś bezpieczeństwo monitoruje, dostępność, prawda, to jest jeden z trzech atrybutów.
Ale właśnie.
I w zasadzie nie mogę mu nic zarzucić, prawda, bo tu chyba nie o takie bezpieczeństwo chodziło, a może nie tylko o to, prawda, więc są takie problemy i dylematy, jak ktoś jest sprytny, to znajdzie lukę. No, nie, i ten znalazł, <laughs> prawda? Nie mogłem wpisać, napisałem tylko, że jest monitorowana dostępność maszyn, dostępność zasobów na poziomie obciążenia procesora, zajętości pamięci operacyjnej i zajętości dysku. No bo tylko tyle miał, prawda? A reszta nie jest monitorowana.
Więc tu są tego typu niespodzianki, ale właśnie to, co pozytywnie spostrzegam, że z jednej strony rośnie apetyt na automatyzację, prawda, czyli te SIEM-y wzbogacone, czy wbudowane na ich podstawie systemy automatic response, prawda, że on sam odpowie, on sam załatwi. To jest duża przesada. Oglądałem produkty i wdrażałem też jeszcze poprzednio, też pracując w poprzednich instytucjach, wdrażałem produkty wielkich firm, tych trzechliterowych. Nic tam do końca automatycznie nie działa, no bo <laughs> organizacji automat nie pojmie, prawda? Ja to gdzieś muszę skierować. I co z tego, że automat wychwycił coś, co jest podejrzeniem incydentu, bo tak naprawdę czy to jest incydent, to nigdy do końca nie wiemy. No i teraz musi to gdzieś wysłać. To ticket trzeba zrobić. Zrobił ticket, gdzie wyślę? No wyślę tam, gdzie wpisaliśmy w konfiguracji, że ma wysłać, prawda? I pytanie, a co na końcu tej linii drutu przewodowego, czy linii bezprzewodowej, nieważne na tym mailu, co się stanie. Czy ktoś to w ogóle przeczyta, prawda? <clears throat> Więc ta fascynacja automatyzacją, my chcemy kupić tylko całkowicie automatyczny, nie mamy załogi, nie mamy czasu, nikt się tym u nas nie zajmie. Ja mówię, proszę Państwa, ale czy spodziewacie się, że problem, czy wasz użytkownik z jakiegoś tam działu, który jest w delegacji za granicą, akurat logował się z systemu nie z Belgii, tylko z Francji? Czy jest to dla was interesujące, czy nie? I jak sprawdzicie, czy to on? No nie? Teraz pytanie, no co automat ma z tym zrobić? No musi do tego Janka zapytanie wysłać, ale pytanie, czy ta odpowiedź, która przyjdzie z tego innego miejsca logowania, czy ona będzie wiarygodna, nie? Bo może już przejęto jego <laughs> konto.
No właśnie.
Właśnie ostatnio miałem taki przypadek koleżanki, której przejęto na szczęście konto na Facebooku, nie maila, nie konta do banku. Trzeba było podjąć cały szereg działań, ona tego dnia jechała na urlop, <laughs> więc różne problemy mogą być.
Ale to pytanie jest stale aktualne, prawda?
Tak, tak, w czyim posiadaniu, więc czy automat to zrobi?
Czy to konto nadal jest w posiadaniu?
No co on może zrobić? On może wysłać maila zwrotnego, zakładając w nadziei, że to akurat wszystko jest w porządku i że ta osoba dalej ma to konto i że mu napisze prawdę. To nie ja, prawda? Albo to ja. Nie. Natomiast osoba, która zna i zadzwoni do niego, słuchaj, mamy takie dziwne logowanie, o 2:00 w nocy logowałeś się z Francji, a na delegacji jesteś w Belgii. No tak, to ja, bo wyskoczyłem za granicę, Belgia nieduży kraj i to ja rzeczywiście się logowałem, a logowałem się z miejsca, coś to nie działało, nie umiałem się, bo zapomniałem hasła do VPN-u albo coś innego, prawda? To ja się logowałem. Dobra, w porządku.
Ale to tak dostrzegam różne postrzeganie, co daje automatyzacja, bo patrzymy z jednej perspektywy, że pewne działania manualne teraz stają się zautomatyzowane i drugie, że jest to automatyzacja na zasadzie takiego automatu, który rozwiąże każdy od A do Z, każdy problem, każde wyzwanie.
Tak.
I to myślę, że jest największym błędem, że my nadajemy zbyt duże znaczenie. Myślę, że stąd bardzo płynnie jest nawiązać do sztucznej inteligencji, prawda, która też jest traktowana jako taki punkt.
Do tego zmierzamy w tej chwili, tak, tak, tak.
To Marku, jesteśmy w świecie przyszłości, to teraźniejszości i przyszłości. To jak to z twojej perspektywy wygląda, z twojego doświadczenia?
Ja powiem tak, ja formalnie jestem automatykiem z wykształcenia, czyli idea sztucznej inteligencji powinna być mi niesłychanie bliska i w pewnym sensie jest, prawda? Ale z ograniczonym zaufaniem. Tak jak kierowca musi mieć ograniczone zaufanie do tych, co jadą obok i przed nim i za nim, tak osoba, która chce być kompetentna w tym obszarze, musi mieć ograniczone zaufanie do technologii. Nie ukrywam, że jestem fanem odcinków Katastrofy w przestworzach. I proszę Państwa, to jest bardzo ciekawy i dydaktyczny ciąg seriali oparty o autentyczne wydarzenia, sfabularyzowanych, ale oddający z dużą stopniem dokładności to, co się wydarzyło. I kto z Państwa to ogląda, to zauważy jedną rzecz, że jak się zaczyna problem, to samolot oddaje sterowanie pilotowi. Automat mówi, nie wiem, co zrobić. Parametry wyszły poza mój zakres kontroli, do którego jestem zaprogramowany. Pilocie, radź sobie sam. No nie? Czyli ciągle jeszcze wysokiego poziomu automatyka i odpowiadająca za bezpieczeństwo, no już trzeba mówić przy dużych samolotach o setkach osób na pokładzie, oddaje sterowanie w ręce człowiekowi. Zrób coś, bo ja nie wiem, co zrobić, prawda? I to jest chyba generalny dylemat sztucznej inteligencji, że ona zrobi dokładnie tyle, do czego jest przygotowana. Oczywiście optymiści mówią, ona się będzie sama doskonalić w nieskończoność i tak dalej. Może tak, może nie. Póki co jesteśmy w konkretnym stanie rozwoju technologii. Ona potrafi bardzo dużo, ale być może wolniej człowiek potrafi jeszcze, ciągle jeszcze więcej. Kiedyś podano mi taki właśnie fajny przykład odnośnie samochodów Google'a. No, sztuczna inteligencja go kieruje. Abstrahując od tego, czy nie użyto w tych samochodach z dalekim wyjściem poza zakres stosowalności czujników, bo jest chyba nawet sprawa w Stanach, czy te samochody nie wyszły poza zakres czujników, do których były przeznaczone. Elon może mieć z tym pewne kłopoty. To zobaczymy, co sądy na to powiedzą, no bo było ileś wypadków, prawda? To jednak trzeba mieć zawsze świadomość, że ta inteligencja porusza się pewnym schematem, opartym bardzo często o różne mechanizmy, między innymi sieci neuronowe, czyli uczenia się na przykładach, ale ona, można powiedzieć, myśli, w cudzysłowie, innym torem, innym niż my, czasem lepszym, czasem gorszym. Przykład właśnie z tymi samochodami. Ktoś mi to powiedział ładnych parę lat temu, jak się samochody Google'a zaczęły pojawiać na drodze. Słuchaj, wyobraź sobie sytuację, że na drogę wytacza się zwykła skórzana piłka.
Co zrobi sztuczna inteligencja? Piłka, czy to jest obiekt wielowarty? On rozpozna, to jest piłka. Niewiele warte, nie warto gwałtownie hamować, bo za mną jadą samochody, może ktoś dobić do mnie, skutki będą jeszcze gorsze. Przejadę tą piłkę. Co pomyśli człowiek? Za piłką wybiegnie dziecko, prawda? I teraz pytanie, czy sztuczna inteligencja już się nauczyła takiego ciągu skojarzeń, czy jeszcze nie? Czy tylko ocenia wartość przedmiotów, czy też ma zaprogramowane, bo to się jakoś tam musi odbyć, ciąg zdarzeń, piłka, dziecko, wypadek śmiertelny, prawda? Hamuj. No nie? I w tym momencie to wartościowanie, ryzyko, że ktoś na mnie najedzie, czy przejechanie nic nieznaczącego przedmiotu, wybierze jednak to rozwiązanie jak człowiek, czyli hamuj, prawda? Więc to jest przykład, może prymitywny, ale dobrze oddający istotę sprawy. Bardzo często wyniki sztucznej inteligencji, jej przemyśleń są dla nas zaskakujące, a czasem wręcz szokujące, prawda? Nie wiem, czy to jest prawdziwa analiza podająca jakąś tam scenkę, gdzie sztuczna inteligencja rozważała problem przeludnienia. No i podała rozwiązanie, jest was za dużo. No nie? Czy prawdziwe? Może tak, może nie, prawda? Ale szokujące. Nigdy człowiek by nie pomyślał tymi kategoriami, że można myśleć kategorią jest was za dużo. Sztuczna inteligencja, nie mająca nałożenia więzów moralnych, prawda, bo w automatyce, kto studiował automatykę i sterowanie w przestrzeniach optymalne, prawda, teoria przestrzeni stanów, to wie, że zadaje się tak zwane więzy, czyli system nie może poza to wyjść. I teraz jeżeli te więzy moralne zostaną prawidłowo nałożone na sztuczną inteligencję, to ona może powie, nie, do takiego wniosku nie mogę dojść, muszę szukać innego rozwiązania. Ale jak ma znaleźć rozwiązanie optymalne, to znajdzie, prawda? Tylko że to nie jest takie, które jest w zgodzie z naszymi zasadami etycznymi, więc te problemy etyczne sztucznej inteligencji są ogromne i wydaje mi się, że na razie sprowadzają się właśnie do modelu więzów. Jak się rozwiązuje na superkomputerach modele numeryczne prognozy pogody, trochę się tym zajmowałem, to jest bardzo ciekawy wątek, nie będziemy się go dotykać. On ma trochę wspólnego z sztuczną inteligencją. To podstawowy problem to jest problem nałożenia więzów na ten układ sześciu nieliniowych układ całkowo-różniczkowych. One decydują o dokładności modelu. A skąd się biorą? No z pomiaru, prawda? Te setki tysięcy stacji pomiarowych, one dostarczają codziennie wsadu, co 8 godzin nowego wsadu. I tu mamy podobny problem. Jeśli nałożymy dobre więzi w tym modelu numerycznym, jakikolwiek by on nie był, jakąkolwiek metodyką algorytmiczną by się nie posługiwał, to jest szansa, że sztuczna inteligencja, co tu dużo mówić, nie powiem, że myśleć, bo myślenie to jest jednak termin zastrzeżony dla człowieka, ale zacznie działać w sposób zbliżony do naszego i w podobnych kategoriach etycznych. Także wyszliśmy może trochę daleko, ale chyba tu jest problem.
Bardzo, bardzo się cieszę. Tu jest problem, a jeszcze bym dopytał odnośnie do wykorzystania sztucznej inteligencji w cyberbezpieczeństwie. To są takie dwukierunkowe relację. Zatem z jednej strony pilnujemy bezpieczeństwa rozwiązań, które wykorzystują sztuczną inteligencję i sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w rozwiązaniach z zakresu cyber. No i chciałem zapytać już w końcowej części tego naszego trzeciego odcinka, jak ty postrzegasz przyszłość w tej materii wykorzystania sztucznej inteligencji w tych rozwiązaniach, które myślę, że po stronie defensywnej mają kluczową rolę.
Ja bym powiedział, to jest dylemat od paru tysięcy lat znany, pancerz czy pocisk, prawda? Bo sztuczna inteligencja będzie na pewno wykorzystywana przez atakujących i to z dużym potencjałem, prawda? Mamy taki standard common criteria, prawda? I tam się ocenia odporność jakiegoś obiektu na tak zwany atak o wysokim potencjale, prawda? No, są różne stopnie tam 4, 5, 6 plus i tak dalej. Tu mamy dylemat moim zdaniem nigdy nie kończący się, bo niestety technologia jest dostępna zarówno dla obrońców dobra, jak i dla tych, którzy generują zło. I to się nie zmieni, prawda? Każda technologia, no weźmy bombę atomową, prawda? Można mówić o różnych aspektach użycia w Japonii. Wydaje się, że nie było innego sposobu szybkiego zakończenia wojny, choć kwestionuje się moralne zasady i ja raczej uważam, że słusznie jej użyto, bo nie zginęło iluś żołnierzy i być może też iluś Japończyków. Skończono szybko i krótko. Natomiast okazało się po pewnym czasie, że ta broń przechodzi w inne ręce i jeszcze nie wiemy, w czyje ręce ona przejdzie, prawda? Więc tutaj nigdy nie będzie tak, że dobro będzie uzbrojone w to narzędzie potężne, prawda? A zło tego narzędzia nie dosięgnie. To jest dylemat nierozstrzygalny, tylko jest pytanie, kto będzie szybszy, my czy oni.
Naturalnie. I teraz dosyć często mówi się odnośnie do przyszłości o kryptografii postkwantowej. Niech to będzie moje ostatnie pytanie. Jak tu postrzegasz naszą rolę też jako firmy, bo my prowadziliśmy rozmowy i prowadzimy nadal właśnie związane z informatyką kwantową, kryptografią kwantową. Jest tak jak przed laty pamiętam Y2K, to teraz mamy Y2Q, czyli Years to Quantum i szacuje się, że będzie to, że aktualnie to jest około 5 lat. Zatem kryptografia postkwantowa.
Ja na to patrzę trochę jak na kontrolowaną syntezę termojądrową, to tak trochę może złośliwie i żartem, bo jak chodziłem do szkoły podstawowej, to uczono nas właśnie, że tu już jesteśmy o krok od tego, żeby dokonać pokojowej syntezy atomów wodoru w helu, to tam już niewiele brakuje, już się udaje tam przez ułamki sekund osiągnąć stabilną reakcję. Minęło nie powiem ile lat, <laughs> kilkadziesiąt i już nawet podobno przez parę minut się udaje uzyskać dodatni bilans energii, ale w pewnym momencie ten prąd, który pożerają cewki, <laughs> powoduje, że ten bilans staje się ujemny i nie da się wygenerować tej energii. Po prostu nie umiemy znaleźć zastępstwa sił grawitacji. I trochę tak patrzę na kryptografię kwantową, bo To są ciągle troszkę opowiadania o wilku, prawda? Czyli z jednej strony jest jakiś rzeczywiście postęp. Tak parę lat temu mówiono, że już komputer kwantowy potrafi nieźle dodać dwie liczby do siebie, to już było dobrze, prawda? Teraz Chińczycy mówią, że już łamią algorytm RSA, chyba wspominali o 1024, nawet słyszałem 248, czyli klucze, jakimi się aktualnie posługujemy. Trochę w to wątpię. Jak ktoś nie dostarczy namacalnego dowodu, że złamał, no to nie uwierzę. I więcej ciągle spodziewamy się, oczywiście są prowadzone prace naukowe, to NIST oczywiście przoduje w tym, no musi odpowiedzieć. I według tych badań z NIST-u, które do nas docierają, jeśli chodzi o kryptografię symetryczną, raczej nie ma problemu. Wygląda na to, że wystarczy podwoić długość klucza w podstawowym algorytmie, czyli w AES-ie, i już jesteśmy bezpieczni, tak twierdzą naukowcy z NIST-ów. Nawet kiedyś chyba z profesorem Kutyłowskim, no, znanym autorytetem światowym, rozmawiałem na ten temat. Nie powtórzę wtedy co, bo to było półtorej roku temu. Załóżmy, że tak będzie, czyli odłóżmy kryptografię symetryczną na bok, natomiast większym zagrożeniem jest kryptografia asymetryczna i tu jest się czego bać. Bo cały mechanizm bezpieczeństwa różnego dokumentów, przede wszystkim podpisanych w przeszłości, przecież one były podpisywane różnej długości kluczami. To było składowane w repozytoriach notarialnych zabezpieczonych z kolei, prawda, pieczęcią o większej długości klucza. Jak się to okaże, że to jest za słabe, znowu dołożymy kolejną pieczęć, żeby to, co jest pod spodem, było bezpieczne. Ale jak ktoś ma dokumenty, że tak powiem, przechowywane luzem, podpisane podpisem 1024, to ja dzisiaj to mogę złamać, wyprodukować dokument, prawda, powiedzieć, to jest akt notarialny, ja jestem spadkobiercą, testament, tu wszystko jest podpisane.
Podpisany.
No na szczęście w tej najbardziej ważnej dziedzinie ludzie raczej nie powierzają tego typu dokumentów podpisowi elektronicznemu, tylko dalej sporządzają je na papierze, bo powiedzmy jasno, podpis Ludwika XIV do dziś można zweryfikować, czy jest prawdziwy, czy nie, choćby badając metodą analizy spektralnej skład atramentu, który posłużył, prawda, ustalić, jak długo on się starzał. W przypadku podpisu elektronicznego, który gdyby ten algorytm przy określonej długości klucza był złamany, to jest duży problem. Więc nie przesądzając tego, że to się nigdy nie zdarzy, to się pewnie może się zdarzyć, ale póki co bardziej na to patrzę jak na syntezę termojądrową i czekam na namacalne dowody, prawda? Co nie znaczy, że wielkie ośrodki nie będą prowadziły i prowadzą pracę nad budowaniem algorytmów, jak to się mówi, kwantobezpiecznych. Tylko czy my jesteśmy w stanie mierzyć się z potęgą NIST-u? Tu zawieszam pytanie. Coś może zrobimy. Może raczej myślę, że i w tym kierunku idzie działanie i myślenie w firmie.
że jeżeli już będą konkretne prace teoretyczne, to będziemy raczej starali się być jedną z pierwszych firm, która wykorzysta te prace. Przypominam algorytm DES, rok 1990, 2000, kiedy już nie szeptano, tu już mówiono, że DES jest złamany, prawda? Agencja Bezpieczeństwa Stanu łamie DES-a tak, po prostu ma skrzyneczkę. To się okazało prawdą, prawda? Więc wszystkie algorytmy, wszystkie bankomaty, które były zabezpieczone wtedy DES-em, nie są już bezpieczne. Co zrobiono? No szybko coś wymyślmy, 3DS, prawda? Szyfrowanie jednym kluczem, odszyfrowanie drugim, zaszyfrowanie trzecim.
Tak, dokładnie, Triple DES działa, tak?
Tak było. Tak. I tak samo będzie w wypadku kryptografii kwantowej. Jak już zostanie ogłoszony, kiedyś będzie musiał być ogłoszony konkurs publiczny i będzie na pewno przez NIS ogłoszony. Konkurs po prostu, kto zaproponuje algorytm odporny, algorytm asymetryczny, czy ten, który służy między innymi do składania podpisu, bo to jest najważniejsza funkcja algorytmu asymetrycznego. Pomijam kwestię uzgadnienia kluczy, przecież to będzie katastrofa, prawda? Jak Diffie-Hellman się załamie, prawda, w jaki sposób będziemy w stanie uzgodnić klucze pomiędzy systemami komputerowymi. To naprawdę jest wielkie zagrożenie, tylko pytanie, czy ono się zmaterializuje czy nie i czy my prędzej opracujemy jako ludzkość algorytm, który będzie kwantowo bezpieczny.
No czy nie?
Jeśli tak, no to czeka nas ogromna przebudowa wszystkich algorytmów. Jak popatrzymy na jakikolwiek algorytm w sieci uwierzytelnienia, on jest wielopiętrowy, ale gdzieś tam ten Diffie-Hellman zawsze po drodze jest, prawda? Jak go umiemy złamać, czyli z boku zrobić wrzutkę klucza, to ja, prawda, czyli man in the middle klasyczny, no to jest bardzo niedobrze, bo będziemy w stanie podstawić dowolną stację. Ciekawy temat, będę go śledził. Nie wiem, czy już mi starczy sił i potencjału, żeby śledzić te algorytmy, które będą tworzone, ale to jest fascynująca przestrzeń, równie ciekawa jak sztuczna inteligencja.
Ja myślę, że ta rozmowa była bardzo, bardzo ciekawa. Bardzo serdecznie, Marku, dziękuję Ci za poświęcony czas, za wszystkie trzy odcinki.
Dziękuję również.
Dziękuję Państwu za wysłuchanie. Zapraszamy do odsłuchiwania naszych odcinków, które zarejestrowaliśmy, do przyszłych odcinków również. Jeżeli Państwu się podoba, zapraszamy do subskrypcji. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy.